Mocny Full to piwo, które na stałe wpisało się w historię polskiej popkultury. To właśnie po nie najczęściej sięgał Ferdek Kiepski, a wraz z nim Paździoch, Boczek czy inni sąsiedzi. Browar po raz pierwszy pojawił się w odcinku Rekord Guinnessa. Jego klasyczna wersja występowała w żółtej puszce z czarnym, pogrubionym napisem Mocny Full. Wcześniej zdarzało się również, że bohaterowie pili je z butelki, a można było to zobaczyć w epizodzie Gorzałka. Choć najczęściej widzowie widzieli standardowego fulla, to piwo w serialu występowało też pod innymi nazwami. Na przykład piekielnie mocny full, a w odcinku Uśmiech Zębiczny nawet jako butelkowy browar Moc, które według Paździocha było warzone według najstarszej receptury. W początkowych sezonach za jedną puszkę mocnego fulla mieszkańcy ćwiartki trzy przez cztery musieli zapłacić dwa pięćdziesiąt. Później cena wzrosła do trzech dwudziestu pięciu. Przez krótki czas piwo Mocny Full naprawdę można było kupić. Produkował je browar Kiper. Niestety szybko zniknęło z rynku, bo naruszono prawa autorskie do marki należącej do twórców serialu. W nowszych odcinkach serialu Mocny Full pojawia się już coraz rzadziej, ale i tak pozostaje jednym z najbardziej rozpoznawalnych elementów serialu.